Siemaneczko, 23 styczeń. Dzisiaj wolny, jadę w teren. Temperatura minus 10, odczuwalna, nie jest minus 20, tak wieje, że masakra. Jak coś będzie ciekawego, to wam nagram. A jak nie, to nie będę nagrywał, zobaczymy, bo jest tak zimno. O, i nie wiem, czy przyjadę w ogóle, kolejny takie są, że masakra. Dobra, widzimy się już na miejscu i miłego oglądania. Jestem na takich terenach jestem. Kawałek przeszedłem, ale cały czas tak. Masakra. Zobaczymy, czy gdzieś nie będzie słychać kruków. No i czy zwierzyna chodzi. Jechając na tą miejscówkę, no dwa jelenie mi przebiegły drogę. Ale takie usmaki. No i tutaj lis niedawno przeleciał, więc nie zdążyłem nagrać. To lecimy dalej. Powoli jakoś się obejdzie te wszystkie tereny. Dobra, szukamy teraz i słuchamy, czy gdzieś nie ma kruków. No i to taka mała przerwa. Siedzę na gałęzi. Tak myślę, że jak to jest taka pogoda, <clears throat> to zwierzyna nie chodzi po tych takich polach. Także jak się utrzyma śnieg, a sezon rzutowy się zacznie, to nie warto chodzić, bo jest mało śladów. Tu są moje, tu jakieś takie stare. No i jak w sumie nie ma, no bo po co mamy tu chodzić? Jak pół metra śniegu miejscami na tych polach jest. No tutaj coś widzimy, coś chodzi, ale mówię, po lesie to jeszcze warto pochodzić. Chyba że pogoda się zmieni. Do sezonu jeszcze mamy no gdzieś 3 tygodnie. Tam jakiś ptaszek lata, ale to nie kruk. Wiatr wieje, słychać. Schowałem się między takimi drzewami, takim lasem. No i co, posiadzę chwilę, odpocznę i idę dalej. Jak na razie nic ciekawego nie ma. Także nie wiem, czy filmik wrzucę dzisiaj, a jak nie, to może jutro coś nagram. No zobaczymy. Idziemy zaraz dalej, odpocznę. Zobaczcie, jakie zaspy. Normalnie nie mogę nogi wyciągnąć. Masakra. Lecimy dalej.
Jak ta zwierzyna ma funkcjonować w taką pogodę, to jest masakra. Tam chyba są dokarmiane, tam aż pod lasem, zaraz podejdziemy i wam pokażę. I tutaj mam, widzicie, sianko, są dokarmiane, takie o widoki. Takie mamy widoki też koło. A tutaj mamy sianeczko. Gdzie one są tutaj? Zaraz podejdziemy. Zobaczymy, czy są jakieś tropy świeże. No mówię tak o, widzicie, tu takie byle jakie stare takie te tropy. Świeżych nie ma. A podejdziemy razem. Nie wiem, czy ten filmik wrzucę dzisiaj. W sumie to nie ma co pokazywać. Kilometrów narobiłem dzisiaj jak nigdy. Jeszcze po takich zaspach. Jutro to pojadę do lasu. Pola odpadają. Jak na razie, jak będzie ten śnieg, to wolę las. A jak trochę śniegu zginie, trochę mniej chociaż żeby było, to wtedy się tutaj wybiorę z powrotem. No ale z tego co mi wiadomo, to śniegi nadają teraz kolejne opady. Będzie jest czasami w dzień lekko na plusie, ale później chyba znowu przymrozki nadają. Także w tym roku sezon ciężki będzie. Zobaczymy, czy coś się trafi. Dobra. Podchodzimy pod te się. O, sarenka, nie wiem, czy będzie ją widać. O, przebiegła. Zobaczymy, czy coś będzie widać. Jakieś tropy świeże. Tu niby coś było, ale to też już zasypane takie o. Zobaczcie, w ogóle tropów nie widać. Od strony lasu. Tak jak wspominałem, że one w lesie teraz siedzą. No na polach to Tu widzimy, łoś chodził. Łoś jakaś sarna. Ale pachnie, pachnie siankiem. Idę teraz sobie do auta może i trochę popatrzę sobie. Jaka zwierzyna tu podchodzi z pół godziny. Z daleka ustanę. Bo tak bez osłony, tak w kabinie w samochodzie, wiadomo, będę na wyłączonym silniku, ale tak nie wieje. Tutaj to odczuwalne to jest naprawdę masakra. Droga w miarę przejezdna. Jeden plus taki, że właśnie mogłem przejechać spokojnie w miarę. No dobra, jak coś będzie ciekawego, to jeszcze wam nagram. A tymczasem do następnego odcinka. Pozdrawiam wszystkich subskrybentów i czekamy na ten sezon. Zobaczymy, co przyniesie.